Chwalik matarali. Cuh damanga digi. Javako digi.
Oczywiście.
Jatkov dat kvub digi. Javakova hadžuve kirlomala na zevnondrž digi. Javako digi. Ja debiš nam si strajki pidrajn.
Nie.
Ja menor padstaan digi.
Tak.
Javako di. Ja nečka.
Digi digi.
Iggy Arbuckle.
Jawako digi.
Światła, kamera, mapa, kempingowi nic nie dorówna.
Paź.
Szpiegowanie rosy, zachód słońca na pustyni, świeży zapach lasu po deszczu, ale mimo to Jigu miło wrócić do domu.